Witam Was w kolejnym odcinku Jestem Bardziej Podcast. Ja mam na imię Monika i jeżeli jesteś tu po raz pierwszy, to chcę Cię serdecznie powitać. Dzisiaj ogólnie e, już dużo rzeczy nagrywałam. Nagrywałam też dzisiaj film na YouTubie. Mój YouTube nazywa się Jestem. Jak wpiszesz Jestem Monika Salas, to na pewno znajdziesz. E, zresztą też te podcasty publikuję na moim kanale na YouTube. Ale ogólnie chcę zacząć od tego, że niesamowicie mnie rozpiera dziś energia i tak naprawdę z tego względu postanowiłam nagrać jeszcze odcinek. To jest coś takiego, <laughs> w ogóle przyszłam tu z innym tematem, ale no nic, teraz właśnie urodził się inny temat, więc pójdziemy za tym, co czuję, <laughs> jak zwykle w moim życiu, więc zobaczymy. Ogólnie chcę powiedzieć właśnie odnośnie tego, to, że zauważyłam taką rzecz już bardzo dawno temu, że nie męczy mnie robienie zbyt wielu rzeczy, ale męczy mnie, kiedy robię za mało tego, co kocham. Im więcej robię rzeczy, które uwielbiam robić, tym więcej mam energii, żeby je robić dalej. I może dla niektórych to jest banalne. Ja natomiast tą prawdę odkryłam z jakieś dwa lata temu. Zawsze było tak w moim odczuciu, że zmęczenie czy brak energii wynika z tego, że robię za dużo, że jestem przemęczona, nie mam czasu, bo robię za dużo. A tak naprawdę okazało się, że robiłam za mało tego, co kocham. Ja jestem taką osobą, która zawsze postrzegała siebie jako lenia. Uważałam się za takiego leniuszka, który nie potrafi długo zagrzać miejsca w pracy, za takiego leniuszka, któremu nie chce się za bardzo wstać z łóżka, za takiego leniuszka, który odkłada wszystko na ostatnią chwilę i przez swoje lata szkoły i przez em, pierwsze jakby moje doświadczenia w pracy byłam właśnie takim leniuszkiem, idącym po najmniejszej linii oporu i jak najczęściej odpoczywającym po bardzo nużących zajęciach. Miałam taki okres w życiu, że bardzo intensywnie żyłam, bo pracowałam na pełen etat, studiowałam, pisałam w międzyczasie pracę licencjacką, do tego układałam sobie swoje życie prywatne, więc dużo się działo i intensywność tych wydarzeń była bardzo, bardzo duża. Ale kiedy zaczęłam tworzyć coś sama, kiedy zaczęłam pracować na swój rachunek po prostu, czyli nie dla kogoś, nie w związku z zatrudnieniem przez kogoś, tylko po prostu dla siebie, na swój rachunek i przede wszystkim robiąc to, co kocham, zauważyłam, że potrafię pracować bardzo, bardzo długo. Potrafię bardzo wiele godzin siedzieć przy komputerze, robić coś, rozkminiać nowe opcje odnośnie tego, czym się zajmuję i tak dalej. I czas mija mi niesamowicie szybko i bardzo, bardzo przyjemnie ten czas spędzam.
Oczywiście też wyważenie sobie takiego balansu między pracą a znalezieniem też czasu dla siebie czy dla rodziny jest bardzo, bardzo ważne. Chociaż akurat u mnie w życiu wygląda to bardzo naturalnie. Wszystko wynika tak po prostu z takiego biegu dnia. Jeżeli ktoś nie zna jakby tego tła, które w sumie się przyda do tego, co wcześniej powiedziałam, no to zarówno jak i mój partner pracujemy z domu w związku z naszą, z naszymi działalnościami. Jakby wszystko jest na nasz własny rachunek, nie pracujemy dla nikogo i jesteśmy cały czas w domu. Oczywiście możemy też pracować z każdego miejsca, więc jak gdzieś podróżujemy, to często tą pracę zabieramy ze sobą i, i to się tak przeplata z naszym życiem, bo my tak naprawdę e, żyjemy pracą i pracujemy życiem. To jest, to jest wszystko bardzo takie swobodne u nas. I mamy też córkę pięcioletnią, która przebywa z nami cały czas, nie chodzi do żadnej, żadnego <laughs> przedszkola ani niczego takiego, po prostu mm, jest cały czas z nami i wspólnie przeżywamy życie, wspólnie to się wszystko tak przeplata. To jest w ogóle bardzo fajne i bardzo jestem wdzięczna, że mogę w tym momencie wieść takie życie, bo bardzo długo na takie życie pracowałam, więc, więc cieszę się, że mogę nim się teraz cieszyć. Ale wiecie, u nas to wygląda tak swobodnie, że pracujemy, potem idziemy na spacer, albo coś robimy razem, <laughs> siedzimy sobie, gadamy, potem coś tam pracujemy, przytulamy się, znowu pracujemy. Jakby tak wszystko się bardzo naturalnie dla nas przenika i jest takim totalnie naszym, naszym trybem. Ale wracając właśnie do tego robienia zbyt wielu rzeczy i łączenia tego z przemęczeniem, to jak sobie pomyślę, taki najbardziej męczący okres w moim życiu to był okres, w którym nie robiłam nic. Miałam taki okres w swoim życiu, że em, nie miałam pracy stałej, dorabiałam coś tam w internecie i to jeszcze było jakby w okres studiów. Ja studiowałam zaocznie i nie byłam też taka ogarnięta, żeby znaleźć sobie fajną pracę i znajdowałam naprawdę jakieś shity totalne, o czym też nagrałam oddzielny podcast, całą moją historię zawodową, więc możecie sobie tam posłuchać, że faktycznie te, te prace, do których trafiałam, były skrajnie nieodpowiednie dla mnie, ale nie miałam też w sobie takiej motywacji, żeby znaleźć coś na dłuższy czas, żeby zbudować sobie jakoś tą karierę zawodową. Totalnie gdzieś mi to nie leżało, nie było mi z tym totalnie po drodze, więc e, tak naprawdę przez jakiś czas moje życie wyglądało w taki sposób, że ja po prostu sobie e, szukałam pracy, coś tam pracowałam, potem znowu nie miałam tej pracy, znowu szukałam, na weekendy studiowałam i, i tak to wyglądało, było to strasznie upierdliwe. <laughs> I też właśnie zawsze mi się wydawało, że coś jest ze mną nie tak, że ja się gdzieś nie umiem odnaleźć w ogóle w tej rzeczywistości, że nie potrafię zagrzać miejsca, że coś jest ze mną nie tak, że inni ludzie potrafią się dopasować, a ja nie potrafię. Teraz jakby wiem, z czego to wynika i dlaczego tak się czułam, ale w tamtym momencie uważałam, że naprawdę coś jest, coś jest ze mną nie tak i ta rzeczywistość jest totalnie nie dla mnie i za karę chyba jestem w takiej rzeczywistości, w której nie potrafię się odnaleźć i jedyne, co mogę zrobić, to po prostu wbrew sobie próbować dopasować się do schematu, który innym jakby wygląda, że pasuje. Oczywiście jak pogada się z, z osobami i, i porozmawia się bardziej, to można dojść do wniosku, że wiele osób tak mocno osadzonych w schematach wcale nie czuje się szczęśliwym w tych schematach, ale tak jak patrzycie z zewnątrz, to wydaje się, że wszyscy odnajdują się w tym, ale wy nie. I ja bardzo długo miałam takie odczucie. I właśnie z, z tą pracowitością też mam takie przemyślenia, że poznajemy to, jak bardzo jesteśmy pracowici wtedy, kiedy robimy to, co kochamy i kiedy też działamy na własny rachunek. To jest też tak, że na przykład przy prowadzeniu własnej firmy macie nienormowane godziny pracy, co jest oczywiste. I kiedy bardzo chcecie rozwijać siebie, swoją działalność, to nie liczycie czasu poświęcanego na, na pracę, tylko patrzycie na to, co można zrobić, z czym można podziałać, co ma być zrobione. Zupełnie inaczej się to zmienia, bo nie liczycie wtedy, ile godzin, ile czasu wam do końca zostało i po prostu patrzycie tylko na możliwości albo zwiększenia zysków, albo na możliwości jakiegoś improvementu w życiu i też w waszym biznesie. Więc dużo jest takich rzeczy, które, które przyszły do mnie w momencie, kiedy ja zaczęłam zajmować się tym, co lubię po prostu. I to nawet nie jest kwestia prowadzenia własnej działalności czy biznesu, ale kwestia zdecydowanie robienia tego, co się kocha, bo ja też przez jakiś czas byłam content managerem i bardzo lubiłam to zajęcie, tylko to nie była taka klasyczna forma zatrudnienia, to było bardziej na moich zasadach, to znaczy ja miałam nienormowany czas pracy, e, nienormowane godziny tak do końca, byłam gdzieś tam pod telefonem, wszystko robiłam zdalnie e, i tak naprawdę sama zarządzałam swoimi zadaniami, mniej więcej wiedziałam, co ma być zrobione, ale kiedy dokładnie i co dokładnie, e, to leżało w mojej gestii. I to, czego nauczyła mnie ta praca, to to, żeby organizować sobie czas. Żeby ta organizacja czasu własnego była jak najbardziej wydajna i jak najbardziej efektowna. Bo nagle wtedy się okazuje, że nie chodzi o to, ile czasu spędzisz przy jakimś zadaniu, ale ile włożysz w to kreatywności, pomysłowości i tak dalej. I właśnie przy, przy moim jakby kontrakcie, w którym byłam właśnie content managerem, musiałam sama totalnie zarządzać swoimi zadaniami i wymyślać, co tu zrobić, bo zarządzałam social mediami, yy, zarządzałam blogiem i wszystko jakby musiałam wymyślać. Było to bardzo rozwijające też dla mnie, To jest też właśnie to, że ja nie lubiłam takiego klasycznego modułu, gdzie po pracy siadasz przed telewizorem, odpoczywasz, zalegasz na tej kanapie i ten odpoczynek mnie męczył. I na przykład <laughs> to jest trochę śmieszne, bo w tym momencie u nas odpoczynek i praca się bardzo mocno przeplatają w ciągu dnia, więc jak na przykład wyjeżdżamy gdzieś i mówimy, okej, zamykamy laptopy, nie odpalamy nic, nie pracujemy, wyłączamy się z tego na chwilę, chociaż odpoczywamy po prostu i robimy jakieś rzeczy, to wiecie, przychodzi tyle pomysłów na content, na jakieś nowe rzeczy, na <laughs> nowe biznesy, że ciężko jest olać to. I my tak naprawdę jak czasami sobie postanowimy, a rzadko już to robimy w tym momencie, że okej, dzisiaj nie robimy nic, nie robimy nic, po prostu odpoczywamy, to zawsze jesteśmy <laughs> bardziej zmęczeni i tylko czekamy już na ten nowy dzień, żeby tak ze świeżą, e, czystą kartą po prostu wejść z fajną energią w nowy dzień i już od początku do końca, żeby ten dzień wyglądał mm, jakby zgodnie z taką naszą rutyną, która jest dla nas najbardziej optymalna i życiowo, i e, zawodowo. Swoją drogą, jeżeli byście chcieli pogadać też o takich tematach, to prowadzę konsultacje ogólnie z zakresu wszystkich tematów, którymi się zajmuję, i o prawie przyciągania, i o rozwoju osobistym, duchowym. Tak naprawdę wszystkie tematy, które gdzieś tam poruszam, są tematami, które możemy przegadać. Ktoś byłby zainteresowany, to najłatwiej napisać do mnie na Instagram. Jestem Monika i, i cóż. Myślę też, że ogólnie nie chodzi o to, żeby robić w życiu bardzo dużo, tylko żeby robić te rzeczy, które są dla nas istotne, żeby robić te rzeczy, które są dla nas wzbogacające, zarówno finansowo, zarówno rozwojowo, dające nam satysfakcję i taką radość życia. I wiecie, ja na przykład teraz nagrywam ten podcast. Czy zarobię na tym? Nie. <laughs> Chyba że ktoś, chyba że z, z tego podcastu przyjdzie masa ludzi, którzy kupią książkę, to pośrednio tak. Ale daje mi to niesamowicie dużo energii do działania. Z kolei tą energię wykorzystuję na inne działania, które już bezpośrednio przynoszą mi na przykład korzyści też finansowe. Tylko że ja nie rozdzielam ogólnie życia na to, co robię dla finansów i na to, co robię hobbystycznie. To się wszystko bardzo mocno przeplata i, i te części działalności się zazębiają ze sobą. Jak wiecie, jak, jak puzzle to się wszystko układa i w całości to po prostu gra. Więc dzisiaj taki krótszy podcast chyba wyjdzie, ale jeszcze tak słowem podsumowania właśnie odnośnie tego, rozkmincie sobie, jeżeli macie oczywiście ochotę, czy też macie tak, że zmęczenie nie wynika z tego, że robicie za dużo, tylko że robicie za mało tego, co lubicie.
I na przykład kiedy macie już czas po nawet jakiejś pracy czy, czy po jakichś obowiązkach, to zamiast zalegać na kanapie, zróbcie coś, co uwielbiacie. Poświęćcie ten czas na, nie wiem, swoją pasję, na zrobienie czegoś super fajnego, kreatywnego. I zobaczcie, czy to zmęczenie będzie większe, czy mniejsze. Poza tym też zmęczenie, a zmęczenie też to są dwie różne formy. Co innego być zmęczonym po ośmiu godzinach pracy, której nienawidzisz, a co innego po wspinaniu się na przykład osiem godzin po górach, jeżeli cho- kochasz to. Jeżeli kochasz na przykład góry i osiem godzin się wspinałeś, wtedy to zmęczenie jest takie przyjemne. I, i ta przyjemność w zmęczeniu, że z jednej strony wiesz, że czujesz jakby to zmęczenie, czujesz, że okej, wystarczy na dzisiaj, ale jest w tym coś tak przyjemnego i błogiego, jest takie poczucie spełnienia i satysfakcji. I ja tego poczucia spełnienia i satysfakcji doświadczyłam właśnie dopiero działając po swojemu, totalnie. Takie, takie słodkie zmęczenie bym tak to nazwała, gdzie na przykład kiedy kończyłam e-booka, potrafiłam siedzieć no wiele, wiele godzin przy komputerze, po prostu już mi oczy odpadały, bo faktycznie ostatnie poprawki, korekta, jakieś tam szczególiki i czytanie wszystkiego bywa upierdliwe, zwłaszcza jeżeli robi się to często i, i na co dzień i e-booki się wydaje mm, regularnie dosyć. Ale ten rodzaj potem zmęczenia jest najprzyjemniejszy, może nie najprzyjemniejszy, ale jeden z przyjemniejszych takich stanów związanych gdzieś właśnie z, z działalnością własną. To by było chyba na tyle dzisiaj, słuchajcie, jakoś ten, to poszło totalnie randomowo, ale w sumie bardzo, bardzo dobrze. Chyba wolę nawet, jak to idzie tak randomowo. Dziękuję, że wysłuchaliście tego podcastu. Jak zwykle zapraszam na moje wszystkie sociale, na TikToka, na Instagrama, na YouTube'a. Chyba że jesteście na YouTubie, to zostawcie coś po sobie w komentarzu, jeżeli dosłuchaliście do tego momentu. Będzie mi bardzo, bardzo miło. I oczywiście do moich e-booków. E-book Jestem Bardziej, interaktywny e-book Bądź Bardziej, Manifestuj Skutecznie. Mój najnowszy e-book, czyli zbiór tekstów o rozwoju osobistym i duchowym. Do tego workbook trzydzieści jeden dni cudów i mój e-book z poezją, a teraz już tworzę kolejny, kolejną wersję właśnie tego, tego z poezją. No i cóż, jesteś i to wystarczy. Do usłyszenia.